Ôddej mi tã mietłã, wypierdolę ci jōm do śmieci. Bydziesz mi tu, kurwa, zamiatoł pod ôtwartym ôknym, a mi sie bydzie kurzić do chałpy. Nakopię ci teraz do rzici.
Chodźcie szybko, bo kopie.
Ceku, już lecymy z matkōm słuchać.
Poczekej, jŏ se tu ucho przyłożę. O, rzeczywiście, jaki ruchliwy pierōn.
Dajcie,
posłuchaj se, stary.
Jeszcze tu posłucham. O kurwa jego mać! Ale mi zapierdolił te babdziaksik, zawodnik KSW.
Szatanie, opuść ciało tego dziecka. Ave Maria, Santa Lucia. Opuść jego ciało, nie chcemy cię tu. Wracaj do piekieł, bo tam jest twoje miejsce. To dziecko jest czyste.
Kurwa gdzie, kurwa co, kurwa z kim, kurwa jak, kurwa po co, kurwa dlaczego? Bo jest piątek, a jak piątek, to idziemy w melo. Co cię to tak dziwi, sam już chciałbyś wybyć.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Czary mary, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus.
La, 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 jestem cały ujebany, bo zbierałem dziś banany. Taka jest już moja rola, taka praca to niewola.
A wiecie, że jak jedno ciało drugie gniecie, to powstaje ciało trzecie?
Kurwa, jak ja mogłem zapomnieć? Ot durak.
Halina! Piwo mnie jedno weź!
Mogę ci zadać osobiste pytanie? Mhm. Czy ty mnie kochasz? Czy ja cię kocham? Mhm. No, jesteś moim najlepszym przyjacielem, więc w jakimś stopniu na pewno. To dobrze, bo ja też ciebie lubię, wiesz? I w związku z tym mam pewien plan. Plan? A skoro już tak się kochamy... Kochamy? To zaczekaj chwilę, lecę po kondomy.